Siemaneczko, z tej strony AgroMati, witam w kolejnym odcinku na Feldman, dzisiaj z nami Michał
No siema.
oraz Kuba. Jak widzicie, dzisiaj sprzedaż koni. Dlaczego tak? Ponieważ, że tak to mówimy, przyczepa nasza się zbagowała, wypożyczaliśmy ją, resetowaliśmy, kupowaliśmy od nowa, no nic nie dało zrobić, dlatego musimy po prostu, no oryginalną co po dwa konie, właśnie mówię z góry, przepraszamy. Kuba dzisiaj rozsiewa wapno.
Na łące. Wapno.
A Michał już pryska chwast na naszym rzepaku, co w poprzednim odcinku po prostu sialiśmy.
Rozsiewa.
Poza odcineczkiem ogarnęliśmy belki oraz po prostu rzepaczysko się udało też, mówię, że tak to ujmę, ogarnąć. Mówię, nie wiem, co się stało z przyczepą, mówię, jak była nowa aktualizacja, że to nie działa, no po prostu mówię, przyczepa nie działa do tych koni, będziemy to rozkminiali w kolejnych odcinkach, tak? No i mówię, będziemy, zobaczymy, dlaczego tak to jest.
Ale z tego szybko wapno schodzi.
Tak, tak. Ja sobie na singlu też. I tego 10 sekund wapna nie ma, a nawóz 10 dni dalej.
No racja, ale to wapno, nie? Ale tam dużo Kuba nie ma do robienia, nie? Tym wapnem aż tyle.
O.
Dobra, my tak na szybko się lecimy. Ja go dzisiaj sprzedałem.
Boże, jak tu... Ale ciężko jest siać wapno tym rozsiewaczem.
Powiem wam tak. Zarobiliśmy sobie, widzicie, 100 tysięcy. Będziemy się będziemy dzisiaj oddawali kredyt, bo to obiecałem. Oraz zakupimy na razie troszeczkę sprzętu zielonogórskiego. Niestety jeszcze nie mamy wygranej przetrząsarki, więc mówię na razie tylko kilka rzeczy.
Ej, Beka.
Co się stało?
Zrobiłem zawrotnik obieg...
Ej, czemu ty jedziesz naokoło tą łąkę, idioto? Ja nie trzeba naokoło. Tylko to, co powiększałeś.
A, dobra.
Dobra, to nie przezwala, resztę nie. Okej?
Spoko.
Ja tak patrzę, co ty robisz? Tam trzeba go...
Źle cię zrozumiałem.
Trzeba dwudziestkę, to co powiększałeś, a resztę tylko dwudziestkę pole, nie? O Boże, przepraszam.
No, no.
No ale my robimy tak, na szybkości ostawiam przyczepeczkę, ponieważ ja dzisiaj tylko wiozłem dwa konie, bym wywiózł wszystkie, no ale niestety no nie jest to, co chciałbym. No mówię, z góry przepraszam. O Boże, zapomniałem też wziąć dwóch nowych koni. Ej, a może da się tą naszą zbagowaną przewozić tylko te, ale po prostu zakupione od nowa konie? Jak myślisz? Ciekawe.
No chyba.
To Michał, jak ty tego, jak ogarniesz to, nie? Te opryski, to jedziesz sprzedawać tego, nie?
Mhm.
Koniki najwyżej.
Dobra.
A ja się nawet w dzisiejszym odcinku lecę sobie gruberować, mówię, sprzedam tylko dwa konie, mówię, niestety nie mam, no na więcej ochoty, ponieważ mówię, jest to zbagowane, dlatego mówię, po prostu, mówię, po dwa konie to mi się nie opłaca jeździć, mówię, wolę coś robić coś innego, mówię, dzisiaj zaczynamy akcję gruberowania naszym gruberem, którego nie używaliśmy, no prawie od początku serii.
Miliony lat. <laughs>
No w sumie taka prawda, więc mówię, no tak lecimy z góry, przepraszam, że tak to wyszło z tymi końmi, no nic to zależy ode mnie, no mówię, smutek. I tak, już przy okazji, jak jesteśmy, to oddajemy kredyt. Zostało ostatnie 20 tysięcy kredytu oddać. I mamy kredyt cały oddany, wreszcie.
Więc spoko, mówię, to co chcieliśmy, to osiągniemy, że mówię, w tym odcinku cały kredyt wpłacimy.
I, ale teraz to my bogaci jesteśmy.
No, ile mamy?
O Boże! Co zrobiłeś?
No kredyt spłaciłem prawie cały.
Serio?
No tak mówiłem, tak zrobimy. Nie uprzedzałem. Wiem, ktoś mi powie, o taki wielki stojer do grubera, no ale...
No wiem. Ale kurde. Ile za to hajsu potem. <laughs>
No ale wiesz, no bo nie będzie odsetek.
Ciekawe skąd wzięli na to pieniążki.
Tak było.
Kurde. Daj spokój.
No i co mówię, no dzisiaj zaczynamy to gruberowanie. Powiem wam tak, ale ten gruber ma tylko 2,7 metra, więc no trochę nam to zajmie ten gruber.
Dobra. Lecę od razu tak, żeby te drugie pole zahaczyć.
No i mówię, spoko będzie, nie? Tylko już proszę cię, teraz już dobrze to zrób, nie? <laughs>
Nie no, teraz...
Kuba, pod X-em wyświetlają ci się takie niebieskie te na szerokość rozsiewacza, także masz ułatwione i wiesz gdzie masz, gdzie leci to wapno.
No.
Wiesz co, no troszeczkę mówię, dzisiaj
Tak, takie niebieskie ci się rozkłada.
no mówię, trochę dzisiaj w topa.
O, dobra.
Mówię, w topa z tymi koniami, no ale mówię, no sprzedamy to tam przyczepką, tam mówię, za pożyczeniem mówię tylko kilka tam stówek, więc mówię, źle nie ma tragedii. Powiem wam chłopaki.
A ile ich tych koni teraz jest?
No 6, bo wywiozłem 2.
A.
To tylko, to zrobisz trzy kursy.
Dobra, jeszcze muszę tam na chwilę.
Zrobisz trzy kursy ten, nie? Michał.
Mhm.
Tylko od razu woź tego konie, nie? Nowe.
Woź, woź.
Ja teraz nie przywiozłem koni, bo zapomniałem tych nowych, nie? To z góry przepraszam.
I co, tylko wywiezie tam?
No i przywoź nowe od razu. Kupuj po dwa.
A, dobra.
Tylko ja zapomniałem za pierwszym transportem, mówię, byłem zaaferowany, że mój to nie działa, jak ktoś chciał.
I to też tam, tak?
Tak, tam to wszystko.
Gdzie?
Mhm.
Dobra.
No z góry przepraszam, tak to wyszło, mówię, niestety nie z naszej winy, że przyczepa nam nie współpracuje. Może trzeba zrobić jakąś aktualizację czy coś, nie wiem.
Ej, te coś to jest super sprawa.
Ej! Wiesz co się stało, Kuba? Już wiem.
Co się stało?
Jak wiecie, byliśmy na tym save'ie, ta przyczepa miała chyba kolor czarny, nie? Czy nie?
No tak. O Boże, idealnie w jednym miejscu.
<laughs>
Żeśmy się zjechali.
Natomiast no miała przyczepy czarne i po aktualizacji nawalił na inne kolory. Musiała być aktualizacja, to wygląda.
No posuń się!
No nie mogę. Do tyłu.
A dobra, że się zaczepił.
No tak.
Boże, chłopo tak się zachwacił.
Dobra, to ty, Michał, to z tego. Jeźdź te koniki, nie?
Bierz tą przyczepę i no leć po konie.
O Jezu, odbiłem się. Czekaj, chudy muszę włączyć.
Bo matko bosko. Prawie żem skasował.
Dobra, widzimy się po krótkim cięciu, ale po prostu mówię. Tym razem musiałem ja gdzieś wyjść, już na pełnej lecimy z gruberowaniem.
Ja jadę z końmi już.
A jak już pierwszą przyczepę czy drugą?
Przynajmniej. Pierwszą.
Dobra.
To chyba tu. I no.
Kuba, ty potem na misję Dzida.
Dobra.
To. Potwierdź. Jest? Jest.
Jest. 100 tysięcy, jesteśmy bogaci.
I wziąć nowe, ta?
<laughs> A to dopiero drugi transport.
To wezmę takiego. I wezmę takiego konia.
Zaraz znowu będziemy biedni, bo pewnie Mati odda ten <laughs> kredyt.
Tak, weź no kolejne. Ej, my na 12 już robiliśmy tę misję z żniw, Kuba? Tak.
Nie wiem.
Tak, pamiętasz to Masejem.
A no tak.
I tam jest...
Odebrałeś z niej hajs?
Co?
Odebrałeś z niej hajs?
Tak, ostatnio, no dawno temu, ale robiliśmy tam już kiedyś misję, nie? Na żniwa.
No.
Ty znów jest. Robisz? Chyba weźmiemy, co?
No nie wiem.
Za 10 tysięcy i ty polecisz tak. I ty polecisz mordo z tym, z tą misją, bo ja potrzebuję tego potem na nawozy, okej?
No.
To ty polecisz tego, kombajna, nie? I tak dalej.
Ale czy przerywa co?
Kogo? Ciebie, no. Ciebie przerywa strasznie.
No, a u mnie takiego przerywa.
No u mnie też.
O, mnie Kubę. To się pewnie nie z testem, halo.
No, to już jest lepiej chyba.
No już teraz jest normalnie.
No nic na to nie poradzimy. Ty już Kuba kończysz to pole?
U mnie internet się zgorszył coś. U mnie laguje teraz.
Kuba. Halo Kuba.
No, halo.
Kończysz to pole, czy nie? Kurde Kuba!
No szo?
No, kończysz to pole, czy ile ci zostało jeszcze?
No ja wiem jeszcze. Ale przejazdów. Dobry.
No okej.
Jezus Maria, co zrobiłem?
Ale ja was przerywam masakrę.
No ciebie też.
Boże.
O, ogarnęło się.
No.
No. Widzisz.
Bardzo dobrze.
To wszystko moja zasługa. Jak zjem rozdar japę, to ino się naprawiła.
Ile mamy już tych koni?
<laughs>
Jak teraz to wygląda? Już mamy...
Kurde.
To już ostatnie dwa konie.
Ej, ale te znaczniki są masne.
No widzisz. Takie życie. O, widzę te... No niestety mówię, to trochę nierealnie wygląda, że no taki zaczep do Fenda, no ale niestety nie poradzimy, że no tak farming nas tutaj, no niestety zaskoczył. No niestety, no bo kurczę, no popsuł nam troszeczkę moją zabawę, no ale życie, no co to więcej poradzić, no nic nie zrobimy. Trzeba wyjść dalej.
Dobra, jeszcze jeden przejazd i będę kończył.
No i leci z żniwami, nie?
Jak tam ten jeszcze nie spłaciłeś kredytu, to możesz, nie?
Czemu z żniwami? Nie. <laughs>
Leć.
Na jakim polu?
12.
O Boże, znowu tam.
No mówię, no pytałem cię chwilę to samo pole, mówisz, no tak. No to mówię, okej.
Dobra, fajnie.
Dobra, oficjalnie kredyt cały spłacony, więc spoko.
Ale tam będzie fajnie. Spłaciłeś?
Tak, cały kredyt, nie mam już nic, idealnie.
Dobra, mamy 70 tysięcy.
Ej, ty już...
Teraz zbieramy na John Deere'a.
170.
170. Ale no nie, teraz nie, bo kupujemy te wszystkie, wiesz, dosiewnik i te sprzęty do zielonych, no to wiesz, to też trochę zajmie.
No, do tego.
Ale pomału będzie można już układać, jak akcja się ogarnie.
Jakbyś mógł to jakbyś mógł... Kuba, od razu to potem mi tego, jakbyś mógł to nawóz mi zasyp.
Dobra.
Tam są takie dwie pty, nie? To jakbyś mógł to od razu mi to zasyp. I było bardzo dobrze.
Ale te wapno to jest katastrofa, ono tak szybko schodzi. O Boże! Nie, nie mów mi.
Ej, wyłącz jak stoisz traktorem, bo to wapno też leci wtedy, nie?
No wiem, ale mi tu nie, no jak.
Jak teraz zauważyłem, to te konie tam mają przesrane. Bo są całkiem odcięte od świata.
No dobra, ale tam. Cicho, cicho, to tylko konie. To tylko konie. Kurczę. Ej! Michał! Michał, bierzesz tego.
<laughs> O Boże!
HL-ki.
Belki!
To co biorę?
Michał, bierzesz HL-ki i lecisz sprzedać tego. Słonecznik za 2600.
Dobra, tylko odstawię te konie teraz.
No i lecisz HL-kami. Bo dzisiaj odcinek, powiem tak, na spontanie mówię, wszystko się dzieje tak na szybko, no ale no takie odcinki też bywają. Wiadomo, nie zawsze wszystko po naszemu, jakbyśmy chcieli.
No pewnie! <laughs>
Tak było, śmiem kłamać. Ty jeszcze go wapna nie skończyłeś? Boże, ile tego wapna tutaj ci to bierze, masakra. Serio ty.
Chłopie, już całe wapno wybrałem.
Już nie ma?
No już nie ma.
A starczy to ci?
No chłopie, mówię ci.
Ale starczy to co masz w rozsiewaczu, czy nie?
No, raczej nie.
Starczy. Starczy mi, co ty mi tu gada?
<laughs>
Ej, na elewator zbożowo-wschodni, Michał ci dasz, nie?
Zbożowo wschodni.
Czekaj, chudy. Dobra. Elewator. O, dobra, teraz mi się zaznaczyło. Dobra, to tam na dół.
Jak ci wybuję.
Mówię, no polecisz tam i od razu po prostu mówię, no pieniążki trzeba zarobić, lecimy, nie ma co czekać.
Wystarczy. Wystarczy.
Słonecznik, tak?
Tak.
Okej.
Ostatnie nasze zboża w silosie, mówię, no trzeba to się zrobić, nie ma co czekać. Więc no w kolejnym odcinku raczej będziesz Michał gruberował. To pole dalej.
Da radę.
Aha.
Wystarczy.
Starczy?
Wystarczy.
To weź to wysyp mi nawóz za tam jakbyś mógł, nie?
Wystarczyło.
Halo, mi, Kuba.
No wiem, słyszę.
Dobra.
O Boże, na środku podwórka.
Cicho. <laughs> Ale mamy tak 10 minut odcinka już, więc dobra. Za chwilę się to zmienia po prostu.
To ładnie. Dobra.
Zrobiłeś już?
Muszę ogarnąć akcję, szybką akcję.
Dobra, że jakoś to mówię, w miarę wygląda jak tam się za chwilę.
No i co teraz mówię, teraz będą odcinki, no głównie z misji, mówię, z grubowania tego pola i no i pewnie z siewów, no teraz mówię.
Dobra, biorę MF-a i lecę tam.
Dobra, to ja już biorę sobie swędzika.
Jak coś, to potem Steyera mi podstawisz na 12.
Weź to będzie nie. Fenda jak już, Fend będzie szybciej. Bo teraz jest z nawozami, a to na razie to tam stoi. No chyba, że wiesz, szybciej ogarnie to ten Michał, jak sprzeda to najwyżej. Do i Fend jest przecież z halkami. Przecież teraz leci Michał z nim.
Ty?
No, przecież teraz pojechał sprzedać.
A, dobra.
A my tak, my lecimy na No z drugiej strony.
Nie zauważyłem. Ej, gdzie jest header? A, dobra, myślę sobie, gdzieś ty go wystawił.
Na szybko. Nie, nie, nie. A jak widzicie, my na szybkości lecimy sobie z naszym rozsiewaniem. Z tymi znacznikami.
Dobra, dobrze, że tego nie widziałeś, tego co ja zrobiłem na tym rondzie.
Dobrze, nie wiedziałem, no.
Wolę nie wiedzieć.
Ja też.
No.
No i cyk, lecimy z nawozami naszą nową łąkę. Pierwszą dawkę. No myślę, że trochę kiepsko to wygląda po wapnie, no ale nic na to nie poradzę, że tak to wygląda, nie inaczej. No ale cyk, damy radę. No nie, takie rzeczy się robiło.
Raczej nie inaczej.
Fajne znaczki, pomocne to.
To jest to?
O, widzę, wziąłeś cały słonecznik naraz. Mordo. Michał.
Dobra. Co?
Widziałeś cały słonecznik naraz, widzę. No spoko.
No i tak druga przyczepa jest jakieś procent.
Dobra, no zawsze coś, nie?
Uwaga, uwaga, bo ze skarpy
Ty tam uważaj. Dobra.
Boże, jak leci grubo, 33 na godzinę. Boże, jakie hajsy. 200 tysięcy.
200 tysięcy.
No to nas stać na cały ten sprzęt już, na wszystko, nie? Tak.
To
No w kolejnym odcinku będzie... Nie, w kolejnym odcinku nie będzie nabytków, bo w kolejnym odcinku będę tak, nie, w kolejnym nie, jeszcze nie. Za dwa. Bo jeszcze nie potrzebuję, mówię tak, łąka dopiero mam pierwszy wzrost. Trzeba posiać dopiero...
za 10.
Nie, za trzy, bo jeszcze trzeba posiać słonecznik. Nim się przyspieszy czas. No. Trochę nas tym zejdzie, ale damy radę.
Żebyś teraz nie zapomniał i tej lipy nie odwalił, nie?
Z tym zwożeniem zboża, nie?
No.
O tym mówisz? No, trzeba o tym pamiętać.
Tak. Z kontraktu, żeby najpierw wywieźć, a potem resztę.
No niestety. No i tak, powiem, mamy wszystkie silosy opróżnione oprócz owsu, to więc jest spoko.
Owsa.
Owsa, przepraszam. <laughs> Kurczę, nie umiem zapamiętać tego. Za Chiny. No i cyk, dzisiaj miał być odcinek ogólnie o pół godziny, ale zrobimy 20 minut, ponieważ ja będę musiał tak za chwilę gdzieś kończyć nagrywanie tego odcinka. Po prostu potem muszę iść zjeść, dlatego moje kończy na to będzie pół godziny. W kolejnym odcinku będę robił dalej nawozy. Polecę kupić te, znaczy przywieźć to fligelką, wiesz, te wszystkie rzeczy, nie?
Te big bagi. No i polecimy przy okazji sobie z tym.
Mhm.
Na pewno polecę jeszcze pewnie z tymi, z żniwami, pewnie Kubie trochę pomogę. W odwożeniu albo coś, nie? No w końcu będzie raczej, mówię, będzie się dużo w tym odcinku działo. No co, no damy radę, nie takie rzeczy się robiło. Szczególnie są jakieś fajne...
No ja.
Kuba, co robisz?
Są jakieś fajne... Żniwa na misji.
A to tam dać te?
Tak, tak, Fenda tam,
Czepy?
No.
Fenda jest tym, nie? A ty, Michał, możesz iść już stojerem gruberować, jakbyś mógł, nie?
Dobra. A jeszcze te konie trzeba. Znaczy no.
Co? Przywieź?
No jeszcze sprzedać, bo tam zostały.
Ile tam jeszcze ich zostało? Chyba 4, jo?
Dwa. Dwa.
Nie.
Dwa.
2.
To wiesz tak.
Dobra, to...
I trzeba 4 przywieźć.
No to weź, dobra, to jedź. To zostaw mu HL-ki bez traktora, okej?
Mhm.
I leć już, że mówię, to szybciej szło nam. Ej! To my zostaniemy jeszcze 100 tysięcy, mamy 300 tysięcy.
Co?
Mamy 300 tysięcy za chwilę.
No, bez kitu.
No.
Kurczę, nie no. Ile to kosztuje? Przyczosarka 16, kosiarka 16, to jest 32. To liczmy siewnik kosztuje. Ile kosztuje siewnik do tego? 32 plus zasiewniczek dostaniemy. Zasiewniczek do sadzarki on jest. Siewniczek kosztuje, a nie, dobra, siewnik kosztuje, liczmy 40, 70, 70 tysięcy. Mamy 230 tysięcy na nowe nabytki jeszcze. A John Deere...
No to będziemy zbierać na John Deere.
Mamy 200 tysięcy, a jeszcze 2 konie trzeba.
No to mówię, no 100 to będzie 300 tysięcy, 70 pójdzie na sprzęt do siewu, a przystawkę się kupię za misję najwyżej. To w sumie tak, bo on będzie kupić John Deere, tylko trzeba po prostu się robić z misji, żeby go kupić na chip, na tego, zchipować go, nie?
No.
To dobra, to teraz będziemy robili misję, cisnęli. Ogólnie jest fajna misja, zaznaczyłem na nawożenie za 7 tysięcy, mówię, no spoko. Są jakieś spoko na nawożenie? No nie. Nie ma. Smuteczek.
Bardzo źle.
No, jest tak, raz bardzo źle, tym razem bardzo źle. No ale cóż, no też tak bywa.
Bardzo źle. <laughs>
Dobra, zrobię ostatni rządek na tym, na polu z łąką, znaczy na łące już. Wiecie, no łąka ładnie urosła. Ta łąka jest mega duża, ci powiem. Tak chłopacy ogólnie. No mówię, no jestem zdenerwowany, mega jestem zdenerwowany na tą przyczepę do tych koni, no ale może trzeba jakąś aktualizację czy coś zrobić, nie, to zobaczymy. Na kolejny odcinek, znaczy nie na kolejny, tylko za dwa odcinki postaramy się i tą i przyczosarkę i to wszystko ogarnąć już sobie.
Jezus Maria, ale lagi mam.
Ej, chłopaki.
Co się stało?
<laughs> Nie wbijajcie do mnie na pole.
Ja tam nie chcę wiedzieć. A co tam ogólnie, jakie masz zboże do koszenia?
Jęczmień.
Nie, to spoko jest. No i cyk, wiecie, jest o!
Szkoda, że nie owiec. Dla koni było.
Wiecie, tutaj Michał leci.
<laughs>
A my lecimy na kolejne pole, bo jeszcze troszkę to mam tak nie mamy tego
Jedź te konie, sprzedaj jak najszybciej.
Jadę.
ulicą.
Goń szybciej.
Jedziesz szybko, to jedź jeszcze szybciej.
<laughs> Idzie jeszcze szybciej. Kurde.
Nie, bo jeszcze koła odpadną z tego fenda.
Konie wypadną.
Boże, koła pourywa, konie wylecą przed dach.
Konie, otworzy klapę, konie uciekną do sąsiada złodzieja na trawę. Jeszcze będzie musi płacić za trawę, że im zrywa.
One przez szybę wylecą, bo on taki łeb ma.
Ale wiecie co mnie rozwala? A nie, dobra. Konie też jedną normalną trawę, nie siano, nie? To czemu nie da się tego dać?
No. Dobra, to robimy do tej 20 najwyżej i tyle.
Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Jesteśmy po krótkim cięciu, wiem, trzecie cięcie wiem w odcinek, no ale po prostu też tak bywa. Co ja mogę więcej powiedzieć? No życie. No wiecie, ta seria ta bez cięcia to nie seria, nie? Jak widzicie, to mnie zapytać, to czemu...
No. A co zrobisz, że Matula znowu na obiada zawołał?
Na kolację, bo sam zamówiłem z pizzerii tego, <laughs> to wiesz. <laughs> Bo no po prostu...
Jezu, całe pudełko pomidorów pojechałem. No, zjadłem.
Gratuluję. Jak widzicie, no mówię, nie łamie się mi odcinka, więc mówię, Kuba wszedł na kościół, a widzicie tutaj Michał już pogruberował, większość mówię, spoko. Ja mówię, skończę to pole rozsiała się też będzie kościół odcineczek, mówię, no z góry przepraszam odcineczek, tak wyszedł to mówię trochę po chińsku, te cięcia i to wszystko, no ale też tak było, sobie poradzę. Życiem.
Życie.
Jest nowelą.
Życie, życie jest nowe.
Przeznaczonym takim cfelą.
Spadaj! Jak ty.
Dziękuję. Komplement życia. Jak co wy tam? Kurde, ktoś była na obiad, tu tłuce w jakiejś gary? Co tam się dzieje u kogoś? <laughs> Łobiot. Tak, łobiot o 19. No,
No, coś ty myślał. Ja nawet jeszcze obiadu nie jadłem.
ale...
To co ty mówisz?
<laughs> Panie kierowniku, woda się skończyła w Stejerze.
To ty tego. To tego podkradnij sąsiadowi. Ze studni.
Panie kierowniku, paliwo się kończy.
Ej, a co tu będzie, że ja gruberuję?
Słonecznik. No i...
No, mówiłem ci, chłopie, że tu inny słonecznik będzie.
No i co, dwa rządki na 20% raczej starszy, mówię, spoko. Idealnie nawozy nam po prostu, że tak to nie mówię, już ich nie będzie, spoko będzie, dobrze będzie.
Ej, ma tata tam jakiś ciągnik, żeby mi postawić? Bo trzeba będzie zestaw wywieźć.
No ja ci zaraz przywiozę.
Fendt.
Dobra, ja jadę.
To zabierz mu Fendta, nie? A gdzie trzeba...
Ja to zaraz dojadę do końca i będzie pełny zestaw.
A gdzie trzeba wywieźć?
Jadę.
To trzeba wywieźć na młyn chyba.
Tak jak w tamtym roku. Ja jadę, dowiaduję się, że ten co koś ma pełny zbiornik.
Nie, na elewator zbożowy wschodni. Boże, dlaczego on cofał?
Nie patrz, co ja teraz zrobię, nie patrz, co ja teraz zrobię.
Dlaczego on cofał?
Dobra.
Dlaczego on cofał?
Ja tam się nie pytam, co tam robicie.
<laughs>
No MF mi sam cofał.
Dobra, mordo, my powolutku kończymy, zjedziemy na gospę i się żegnamy. Mówię z góry, przepraszam, taki odcinek, mówię, no nie zawsze wychodzi wszystko idealnie, jakbyśmy chcieli, no mówię, to nie da się tak się wliczyć, że o, nagrywamy i mówię, nic nam nie przeszkodzi, mówię,
O matko boska!
O Boże!
to jest życie.
Tak więc co, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek, do kolejnego odcinka, ja się z wami żegnam, elo!
Siema.
Na razie.